Dzień dobry, witam Was serdecznie, tu Małgośka Kurzępa, Fairhouse Investments. Jak w każdy dzień, kiedy pracuję, czyli mniej więcej od poniedziałku do czwartku, kontaktuję się z Wami z parkingu przed moją pracą. Zanim tam pójdę i zacznę, zagłębię się w moje obowiązki zawodowe. I powiem Wam szczerze, że dzisiaj pomyślałam sobie, chcę Wam opowiedzieć o temacie, który chodzi za mną od jakiegoś czasu, to znaczy tak naprawdę chodzi za mną od kilku dni. I teraz słucham książki Michała Szafrańskiego Zaufanie, waluta przyszłości, więc to zaufanie jakby automatycznie się nasuwa, ale to, o czym chciałam Wam powiedzieć, nie jest związane, jest tylko pośrednio związane z książką. Mianowicie chodzi mi o zaufanie w biznesie i o to, jak podchodzimy do pewnych tematów, jak podchodzimy do współpracy z osobami, od których my coś kupujemy, którym my coś sprzedajemy i na ile możemy osobom ufać, których jeszcze nie znamy albo z którymi dopiero zaczynamy współpracę. I powiem Wam, że pierwsza rzecz, która mi się nasunęła, jak widzieliście pewnie zdjęcia z mojego ostatniego projektu, gdzie jak zdjęliśmy tapety, to po prostu tynki częściowo odpadły, więc uznaliśmy, że nie ma sensu ich zostawiać, więc usunęliśmy tynki. Jak usunęliśmy tynki, to stwierdziliśmy, że zrobimy też oczywiście instalację elektryczną, no bo nie ma sensu zostawiać, tak, skoro są usunięte wszystkie tynki i ściany skute do cegły. Oczywiście do tego doszła kwestia instalacji hydraulicznej całej, przeniesienia bojlera, no bo już żal by było nie wykorzystać takiej okazji. Okazało się zresztą, że bojler cieknie. Poprzedni właściciel, ile razy byliśmy w nieruchomości, tam zawsze było bardzo chłodno i zastanawiałam się dlaczego, a teraz już wiem, że on prawdopodobnie w ogóle z tego ogrzewania nie korzystał, ponieważ był już wtedy problem z bojlerem. Ale do czego zmierzam? Jak odkryliśmy, zdjęliśmy oczywiście tynki, zdjęliśmy podłogi, no to się okazało, że część instalacji centralnego ogrzewania, <clears throat> która była zrobiona niedawno nowa, stosunkowo niedawno, okazało się, że na przykład niektóre rurki są pozaginane i żeby się zmieściły w joistach w podłodze. Okazało się, że z jakiegoś dziwnego powodu ta instalacja centralnego ogrzewania przebiega kompletnie dookoła domu, zupełnie bez sensu ładu i składu jest rozprowadzana po tym domu. Więc oczywiście uznaliśmy, że policzymy jeszcze koszty, ale prawdopodobnie będziemy tą instalację też centralnego ogrzewania wymieniać, co sprawi, że ostatecznie remont będzie po prostu naprawdę generalny remont, to znaczy będzie w nim zrobione, w tym domu będzie zrobione wszystko, także to będzie piękny domek, zupełnie jak nowy.
Ale do czego zmierzam? Po pierwsze, kiedy zobaczyłam tą instalację centralnego ogrzewania i miedziane rurki, które prawdopodobnie kosztowały kupę kasy, to sobie pomyślałam, że ten właściciel, który tam mieszkał, prawdopodobnie się na tym nie znał. On prawdopodobnie zatrudnił firmę, która robiła centralne ogrzewanie i która właśnie używając dość kosztownych materiałów, bo przecież można to było wszystko rozprowadzić plastikowymi rurkami, wykorzystała jego może brak doświadczenia czy brak świadomości tego, brak wiedzy na ten temat i po prostu użyła drogich materiałów, a ostatecznie nie zrobiła tego dobrze, także teraz po kilku latach my i tak musimy cały ten system wymienić. I teraz tak, oni wykorzystali go, prawdopodobnie zapłacił za to sporo kasy. Z drugiej strony my spodziewaliśmy się, czy ja się spodziewałam, że nie będę musiała przerabiać centralnego ogrzewania czy robić nowego, a okazuje się, że muszę. I kupując dom, który pozornie wydawał się prawie że gotowy do zamieszkania, wydawało się, że usuniemy tapety i będzie można tam, wystarczy po prostu zrobić nowe ściany i pomalować. Okazało się, że jednak jest to kompletnie generalny remont. Więc z jednej strony ktoś nadużył czyjegoś zaufania, później ja też się przejechałam na tym już jako kolejny klient. Druga sprawa jest taka, słuchajcie, że w międzyczasie rozmawiałam, byłam tam praktycznie pół soboty w tym domu, też rozmawiałam bardzo dużo z project managerem, z osobami, które będą tam pracowały, z elektrykiem, z osobą, która będzie przeprowadzała tam remont. I przy okazji nasunęły się też takie sprawy jak... A przy okazji jeszcze pokazali mi instalację elektryczną, gdzie słuchajcie, w gniazdkach, w puszkach były kable połączone po prostu na tak skręcone i oklejone <clears throat> taśmą malarską. Także potencjalne źródło bardzo niebezpiecznej sytuacji, kiedy po prostu mogłoby dojść do zwarcia i cały dom mógłby się spalić. To jest jednak dom z cegły, no ale jednak jest tam sporo drewnianych elementów. I teraz myślę sobie o tych wszystkich inwestorach i o tych osobach, które kupują dom na przykład, który jest w całkiem dobrym stanie, albo który jest wręcz wyremontowany czy przygotowany, jest zrobiony taki lifting przygotowany na sprzedaż. I pomyślcie sobie, co po prostu tam się dzieje w instalacji elektrycznej, co się dzieje właśnie w centralnym ogrzewaniu, gdzie po prostu te rzeczy są po prostu zrobione niewłaściwie. I jakie jest potencjalne ryzyko tego, że my taką nieruchomość wynajmiemy i po prostu coś się w niej stanie, czyli albo będzie przeciek wody z centralnego ogrzewania, tak jak tutaj byłoby dość duże zagrożenie, że te rurki po prostu w którymś momencie pękną, a kiedy już macie położone z jednej strony sufity, z drugiej panele, no to trzeba po prostu wszystko zdejmować, z drugiej no już nawet nie chcę myśleć o potencjalnym zwarciu i o tym, że Doszłoby do pożaru i po prostu ktoś mógłby w takiej sytuacji ucierpieć. Także myślę sobie o tym, słuchajcie, że zaufanie jest bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, ale też musimy pamiętać po prostu, komu możemy ufać. I w sytuacjach, kiedy kupuję na przykład ja nieruchomość, tutaj jest konkretny przykład nieruchomości, niestety, jeżeli w momencie, kiedy wchodzimy do takiej nieruchomości, już tam pomijam, że oceniamy ją wcześniej, wyceniamy remont, pomijam takie sytuacje, że po prostu będziemy musieli za coś trochę więcej zapłacić i prawdopodobnie potrwa to od kilka dni dłużej, ale jednak pamiętajcie o tym, żeby wszystko dokładnie sprawdzić i w momencie, kiedy już przygotowujecie się do tego remontu, dobrze jest, żeby po pierwsze musicie sprawdzić dach, tak, czy nie cieknie, czyli otworzyć wejście do loftu i sprawdzić, co tam się dzieje na tym strychu. Drugie, sprawdzić koniecznie, koniecznie centralne ogrzewanie. Po trzecie, poprosić hydraulika, żeby sprawdził całą instalację wodną, jak jest podłączony boiler. Tam, słuchajcie, w tym domu boiler był normalnie, była wtyczka elektryczna, był normalnie po prostu podłączony do zwykłego gniazdka. I elektryk, i był robiony survey elektryczny i te puszki z kablami okręconymi taśmą malarską. Nikt po prostu nie zwrócił na to uwagi, a bardzo łatwo byłoby do tego zajrzeć. A ktoś zrobił tam survey i ten dom ma certyfikat elektryczny, że jest wszystko w porządku. Także to, że jest certyfikat, oczywiście z jednej strony nas to zabezpiecza przed jakimiś potencjalnymi prawnymi roszczeniami, no ale pamiętajcie, że jednak my bierzemy odpowiedzialność za tych ludzi, którzy będą w tej nieruchomości mieszkali. Także obowiązuje nas sprawdzenie dachu, to bardziej dla nas, tak, bo to będzie dodatkowy koszt, jeżeli coś się zacznie dziać, ale hydraulika, elektryka, pamiętajcie, żeby wziąć elektryka, który będzie po prostu wszystko, który po prostu wszystko dokładnie sprawdzi. Hydraulika, centralne ogrzewanie, tak? Także podstawowe rzeczy, aby wszystko było zrobione nie tylko zgodnie z zasadami i nie tylko abyśmy mieli na to certyfikat, ale również abyśmy byli spokojni o naszych lokatorów, którzy będą później w takiej nieruchomości mieszkać. Jak rozmawiałam z elektrykiem, który będzie, czy z panem, który będzie robił całą elektrykę, on ma już doświadczenie, ma kilka swoich nieruchomości i kilka tych, wielu innych robił remonty też, to po prostu opowiadał mi takie historie, że nie chce mi się po prostu wierzyć, że można coś takiego robić. Także pamiętajcie o tym przy kupowaniu nieruchomości, ale tak naprawdę to jest dygresja, bo a tak naprawdę, albo raczej może przykład tego, o czym chciałam Wam powiedzieć, to znaczy, że niestety w biznesie musimy z jednej strony sami postępować zawsze etycznie, żeby nas nikt na czymś nie złapał, bo pamiętajcie, to mówi Michał Szafrański w książce Zaufanie, waluta przyszłości, że twarz mamy tylko jedną i jeżeli po prostu zostanie ona w cudzysłowie spalona, tak, przez jakąś złą opinię, to trudno będzie nam się z tego wygrzebać później i później robić interesy, bo nikt nie będzie chciał po prostu z nami współpracować. A z drugiej strony pamiętajcie też o zasadzie ograniczonego zaufania wobec osób, których nie znamy albo z którymi jeszcze dotychczas nie współpracowaliśmy, albo jeżeli po prostu kupujemy nieruchomość, bo wiadomo, że założenie jest właściwie takie, że kupujemy prawie zawsze w 95% od osoby czy od osób, których po prostu nie znamy. Także obowiązuje nas bardzo dokładne sprawdzenie. Tutaj w ogóle pojawia się problem, słuchajcie, dochodzimy do problemu sprawdzania wszystkiego, z czym się stykamy w naszym biznesie, w naszej firmie i sprawdzania po prostu dokładnie wszystkich osób, z którymi zamierzamy współpracować, bo tak jak już wspominałam, jeżeli spalimy swoją twarz, jeżeli spalimy swoje dobre imię, bardzo dużo czasu nam zabierze, abyśmy to mogli odbudować, a niestety czasami jest po prostu tak, że nigdy nam się nie uda tego zrobić. Także zaufanie zaufaniem, ale należy wszystko kontrolować. Także pamiętajcie o tym w prowadzeniu waszego biznesu, w prowadzeniu waszej firmy, czy to będzie firma związana z nieruchomościami, czy jakakolwiek inna firma, jeżeli sprzedajecie fizycznie produkty, a już zwłaszcza jeżeli sprzedajecie usługi albo produkty wirtualne i pojawiają się jakieś możliwości współpracy, czy sponsoringu, czy na przykład sponsoringu w sensie, że ktoś chciałby zapłacić Wam za reklamę swojej firmy. Pamiętajcie o tym, aby takich potencjalnych przyszłych współpracowników dokładnie sprawdzać. Także życzę Wam dzisiaj miłego dnia i lecę już do pracy. Tak, i życzę Wam miłego dnia i miłego, fantastycznego tygodnia. Papa, Małgośka Kurzepa, Powerhouse Investments.